W wiosce w lesie mieszkała matka i jej małe dziecko. Tego dnia matka wybrała się z dzieckiem na spacer do lasu. Nagle małe, ciekawskie dziecko podążyło za żabą. Matka próbowała je dogonić, ale dziecko zniknęło, gdy tylko skręciło za róg. Gdzie poszedł ten maluch? Najpierw spojrzała między krzaki, potem za duże drzewo, ale nigdzie go nie widziała. Następnie dotarła na skraj bagna. Nie myśląc, weszła na bagna i pobrudziła się błotem. Gdy nie mogła tam znaleźć swojego dziecka, weszła do kurnika obok i pokryła się piórami. Z drugiej strony małe dziecko, nieświadome wszystkiego, było zajęte głaskaniem żaby. Nagle podeszła do niego czarownica i zaoferowała mu słodycze. Cześć, mały! Chcesz lizaka? Małe dziecko bardzo bało się czarownicy. Słysząc krzyk, matka natychmiast przyszła, ale kiedy czarownica ją zobaczyła, przekształciła się w postać jego matki za pomocą czarów. Trzymaj się z daleka od mojego dziecka! Co ty bredzisz? To moje dziecko! Dziecko spojrzało na matkę, a potem na kobietę obok niego. Nie rozpoznając matki w tym stanie, mocno przytuliło czarownicę. Matka nie mogła powstrzymać łez. Podczas kłótni pojawiły się leśne wróżki. Co to ma znaczyć? Która z nich jest prawdziwą matką? Nie rozumiem. Może powinniśmy zabrać je do krainy wróżek. Tam możemy odkryć prawdę. Wróżki zabrały dziecko i dwie kobiety do krainy wróżek. Przywódczyni wróżek powitała je i wysłuchała ich historii. Teraz dowiemy się, która z was jest prawdziwą matką. Ta, do której dziecko pobiegnie, jest prawdziwą matką. Obie kobiety się zgodziły. Dziecko pobiegło do czarownicy. Widząc to, matka powiedziała, że musi się umyć. Szybko się umyła i poprosiła o kolejny test. Zróbmy jeszcze jeden test. On mnie rozpozna. Wróżki poprosiły każdą z nich o przygotowanie posiłku, który dziecko polubi. Najpierw prawdziwa matka przygotowała pyszne danie z ryżu, a dziecko zjadło je z przyjemnością. Następnie czarownica użyła swoich mocy, aby przygotować ogromne, wspaniałe ciasto czekoladowe. Kiedy małe dziecko zobaczyło to ciasto, oszalało. Niam, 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 niam. Ale to niesprawiedliwe! Każde dziecko to uwielbia. Wróżki powiedziały, że testy się skończyły i oddały dziecko czarownicy. Matka wybuchła płaczem i chciała przytulić swoje dziecko po raz ostatni. Wróżki się zgodziły. W chwili, gdy dziecko przytuliło matkę, wyszeptało: Mama!
Widzisz? Rozpoznał mnie po zapachu. Kiedy czarownica ich zobaczyła, natychmiast rozdzieliła matkę i dziecko i próbowała zabrać dziecko. Poczekaj chwilę, ty też go przytulisz. Wiedźma go przytuliła, ale dziecko nie chciało czarownicy i ją odepchnęło. Kiedy czarownica nalegała, małe dziecko zaczęło płakać. Mama! O, spanikował, spanikował. Chodź, przytulę cię w domu. W tym momencie wróżki postawiły przed czarownicą ogromny magiczny mur. Kiedy czarownica się zdenerwowała, jej wygląd się zmienił i zamieniła się w czarownicę. Nie oddam dziecka! Wróżki uniosły dziecko w powietrze za pomocą magii i umieściły je w ramionach matki, a czarownicę wtrąciły do lochu. Z pomocą wróżek matka i jej dziecko bezpiecznie wydostali się z krainy czarów. Matka mocno przytuliła swoje dziecko i podziękowała wróżkom za zapewnienie mu bezpieczeństwa. Dziękujemy za pokazanie nam, jak blisko nas jest zło. I tak matka i dziecko szczęśliwie wrócili do swojej wioski. Ponieważ prawdziwa miłość i współczucie zawsze triumfują nad złem. Dawno, dawno temu w odległej wiosce żyła chytra kobieta, która nie lubiła pracować. Miała ona dwie córki. Jedna miała na imię Emily, a druga Emma. Emma była bardzo leniwa i nie miała żadnych talentów. Za to Emily była bardzo pracowitą i bardzo utalentowaną dziewczyną. Ale ich mama kochała Emmę bardziej, bo była młodsza i nadal traktowała ją jak dziecko. Dlatego kazała Emily wykonywać całą ciężką pracę. Emily, chodź tu, posprzątaj, wyhaftuj coś i idź to sprzedać. Z powodu lenistwa matki i siostry tylko Emily chodziła popołudniami na targ i sprzedawała swoje ręcznie haftowane robótki. Kiedy wracała do domu, jej matka gotowała tylko dla Emmy. Emily starała się czuć sytość, jedząc resztki z posiłków. Pewnego dnia Emily wyszła na zewnątrz i stanęła przy skraju studni, aby coś wyhaftować. Zaczęła haftować, gdy nagle kogut wskoczył jej na głowę i zaczął piać.
Kukuryku! Kukuryku!
Och, co ty robisz, kogucie? Zejdź z mojej głowy! O nie, mój haft! Emily była bardzo smutna, gdy jej haft wpadł do studni. Jeśli moja mama się o tym dowie, będzie bardzo zła.
Kukuryku! Użyj mózgu, użyj wiadra. Mózg, wiadro, mózg, wiadro, kukuryku!
Emily, jak powiedział kogut, sięgnęła po wiszące w studni wiadro. Już miała wziąć wiadro ręką, kiedy straciła na chwilę równowagę i zaczęła wpadać do studni. Kiedy Emily otworzyła oczy, znalazła się w ogrodzie pokrytym kolorowymi kwiatami. To za piękne miejsce! Jak ja się tu znalazłam? Kiedy przez chwilę szła, pojawił się przed nią królik.
Pomóż mi, proszę. Nie mogę wyciągnąć marchewki. Ech.
Emily natychmiast poszła mu pomóc i jednym ruchem wyciągnęła z ziemi marchewkę, którą chciał królik. Gdy królik szczęśliwie pokicał w swoją stronę, Emily poszła własną drogą.
Nie, dziękuję.
Nieco dalej zobaczyła usychającą różę. Hej, po prostu daj mi trochę wody, bo uschnę i zginę. Emily natychmiast podeszła do fontanny, aby spełnić życzenie róży. Wzięła w dłoń trochę wody i wlała ją w korzenie róży. Róża została ożywiona i zaczęła pięknie pachnieć. Dziękuję. Dzięki tobie moje życie będzie dłuższe. Emily szła dalej. Po chwili natknęła się na dom. Przed domem patrzyła na nią dziwna kobieta, która wyglądała jak zła wiedźma. Emily bardzo się wystraszyła. Chciała stamtąd natychmiast uciec. Nie musisz się mnie bać, moje dziecko. Chodź, mam ci coś do powiedzenia. Emily zaciekawiona podeszła do kobiety. Nazywam się Holly. Wszyscy bardzo mnie kochają. Jeśli dobrze zaopiekujesz się moim domkiem, możesz tu zostać tak długo, jak chcesz. Wystarczy każdego ranka przykrywać moje łóżko piórami. I tak nie wiem, jak wrócić do domu. Mogę tu chwilę zostać. <laughs> Emily bardzo dobrze opiekowała się domem, tak jak pragnęła mama Holly. Każdego ranka, nie nudząc się, nie zaniedbywała przykrywania piórami łóżka matki Holly.
Mama Holly bardzo kochała Emily, więc wieczorami przygotowywała dla niej bardzo dobre posiłki. Tak mijały dni. Chociaż Emily była tutaj bardzo szczęśliwa, zaczęła tęsknić za swoim prawdziwym domem. Mamo Holly, wiesz, że tak bardzo cię kocham, ale chcę teraz wrócić do domu. Och, Emily, bardzo się cieszę, że tu pracowałaś i mi towarzyszyłaś. Oczywiście możesz już wrócić do domu. Będę ci towarzyszyć w drodze. Och, dziękuję, mamo Holly. Mama Holly zaprowadziła Emily do wielkich złotych drzwi. W chwili, gdy Emily przechodziła przez te drzwi, stała się pokryta zupełnie nowymi ubraniami i złotem. Hehe, mały prezent dla ciebie za współpracę ze mną. Oto szydełko i haft, które wrzuciłaś do studni. Proszę. Och, dziękuję, mamo Holly. Jesteś dobrą osobą. Później mama Holly zakryła dłonią oczy Emily i poprosiła ją, by policzyła do trzech. Policz do trzech. Jeden, dwa, trzy. Kiedy Emily otworzyła oczy, znalazła się przed swoim domem.
Kukuryku! Emily wróciła. Teraz jest złotą dziewczyną. Kukuryku!
Widząc Emily, jej matka i siostra Emma nie mogły ukryć zaskoczenia. Ale jak? Gdzie znalazłaś tak piękną sukienkę? Emma, cicho bądź. Moja droga córko, tak się o ciebie martwiłam. Powiedz mi, gdzie znalazłaś to złoto? Emily wyjaśniła wszystko po kolei. W tym momencie jej matka pomyślała, że Emma może zrobić to samo. Chciwie wysłała Emmę na skraj studni. Emma wrzuciła haft i szydełko do studni. Ona też skoczyła za nimi. Kiedy otworzyła oczy, znalazła się w tajemniczym ogrodzie, tym samym, w którym była Emily. Po chwili spaceru zobaczyła królika. Królik poprosił Emmę o pomoc w wyciągnięciu marchewki z ziemi. A, nie mogę pobrudzić sobie rąk dla królika. Emma odeszła, nie pomagając królikowi.
Zobaczyła przed sobą różę, która miała wyschnąć. Róża poprosiła ją o pomoc. Nie mogę dać ci wody, bo masz kolce i mogą wbić mi się w ręce. Ha? Emma wyszła, nie pomagając róży. Wreszcie trafiła na dom matki Holly. Słyszałam, że potrzebujesz kogoś do pracy. Możesz dać mi tę pracę. Matka Holly powiedziała Emmie, co musi robić w domu. Pamiętaj, każdego ranka będziesz kłaść pióra na moim łóżku. Emma zgodziła się na wszystko. Pracowała dobrze pierwszego dnia, układając starannie pióra na łóżku. Ale w ciągu następnych kilku dni zaczęła unikać pracy. Dom z dnia na dzień brudził się, a Emmy nie obchodziły już pióra na łóżku matki Holly. Matka Holly była wściekła, gdy zobaczyła, że Emma nie pracuje zgodnie z obietnicą. Myślę, że czas wracać do domu. Emma była zachwycona słysząc to, bo chciała jak najszybciej sięgnąć po złotą biżuterię i piękne ubrania. Muszę odebrać nagrodę i iść do domu. Matka Holly zaprowadziła ją do złotej bramy. Kiedy Emma przeszła przez drzwi, zamiast złota zaczęło padać na nią błoto. O, co tu się dzieje? Co to jest? Te drzwi nie obsypały cię złotem, ponieważ nie zrobiłaś nic dobrego. Teraz policz do trzech i wracaj do domu. Jeden, dwa, trzy. Potem znalazła się w ogrodzie swojego domu. Na jej widok kogut zaczął piać.
Kukuryku! Emma wróciła, jest błotną dziewczyną. Kukuryku!
Jej matka i siostra Emily były w szoku, widząc ją całą pokrytą błotem. Emma powiedziała im, że te zabłocone ubrania były jej zapłatą za to, że nie wykonała właściwie obowiązków, które powierzyła jej matka Holly. Od tego dnia Emma zrozumiała, jak ważne jest wykonywanie pracy z miłością. Stała się mądrzejsza i zaczęła haftować, tak jak jej starsza siostra Emily. W ten sposób obie siostry prowadziły szczęśliwe życie, haftując i sprzedając razem swoje dzieła.
Pewnego dnia życzliwa matka Holly poszła podlać kwiaty w swoim ogrodzie. Nagle zobaczyła trzech korpulentnych myśliwych patrzących w stronę jej domu. Matka Holly podeszła do nich zaciekawiona. Witajcie, nieznajomi. Co robicie w moim ogrodzie?
Ten ogród i dom jest na naszym terenie łowieckim. Dlatego musisz natychmiast się wynieść. Zburzymy twój dom i zbudujemy tu domek myśliwski.
O, ale jak to możliwe? Mieszkam w tym domu od wielu lat.
Nie utrudniaj, staruszko. Jeśli nie opuścisz domu, zburzymy go w nocy, gdy będziesz spała.
Myśliwi ruszyli w stronę domu, śmiejąc się. Matka Holly próbowała ich powstrzymać, ale nie dała rady. Myśliwi zaczęli niszczyć drzwi i okna swoimi toporami. Matka Holly pobiegła do ogrodu kwiatowego głęboko w lesie i głośno wołała o pomoc. Pomocy! Czy nikt mnie nie słyszy? Właśnie wtedy Emily usłyszała głos dochodzący ze studni. Ha? Matka Holly, czy to ty? Co się dzieje? Emily, o, musisz tu zaraz przyjść. Potrzebuję pomocy. Emily zostawiła swój haft i trzymając się liny weszła do studni. Matka Holly była bardzo szczęśliwa, że ją widzi. Och, dziś rano przybyło trzech myśliwych i zaczęli burzyć mój dom. Zrobią z niego domek myśliwski. Ale mieszkałaś tam przez lata. Nie mogą tego zrobić. Hmm. O, mam pomysł. Chodź, ocalimy twój dom przed myśliwymi. Podczas gdy myśliwi niszczyli wnętrze domu, czarny cień przemknął przy oknie.
Ej, widziałeś to? Kto to był? Może niedźwiedź?
Myśliwi wpadli w lekką panikę, kiedy ten sam cień przemknął przy oknie po raz drugi.
Co? Znowu przeszło! To na pewno musi być niedźwiedź.
Myśliwi wzięli strzały i wybiegli. Ale nie zobaczyli niedźwiedzia, a brzydką starą wiedźmę. Myśliwi! Ten dom jest pełen duchów i wróżek. Wynoście się stąd natychmiast! Myśliwi nie wiedzieli, że ta wiedźma to tak naprawdę była przebrana matka Holly.
<laughs> Nie ma czegoś takiego jak duchy, stara czarownico. Ha!
Jeśli mi nie wierzysz, spotka cię nieszczęście!
Jestem najstarszą czarownicą tego lasu. Cokolwiek matka Holly powiedziała myśliwym, nie mogła ich przekonać. Myśliwi wrócili do domu i dalej go niszczyli. Matka Holly powiedziała Emily, że nie udało jej się oszukać myśliwych. Ale Emily wpadła na inny pomysł. Nagle w domu zaczął rozbrzmiewać przerażający dźwięk, kiedy trzej myśliwi rzucali przedmiotami matki Holly. Jestem duszą tego domu. Teraz przyjdę was zobaczyć. Myśliwi byli przerażeni, gdy usłyszeli te dźwięki. Podczas gdy rozglądali się w panice, ze stołu z hukiem spadł wazon.
A? Jak ten wazon spadł? Zrzuciłeś go. Nie, nic nie zrobiłem. On to zrobił. Nie, chyba uderzyłeś go stopą. Przestań wydawać ten okropny dźwięk. To nie ja go robię. O czym ty mówisz? To nie my.
Podczas gdy myśliwi się kłócili między sobą, książki zaczęły spadać same na ziemię. Myśliwi byli przerażeni i rzucili się do ucieczki. Emily wychyliła głowę zza fotela, gdzie się ukrywała, i cicho się zaśmiała. Okazało się, że to Emily przestraszyła myśliwych odgłosami i do tego zrzucała przedmioty za pomocą przeźroczystej linki.
Panowie, ta stara wiedźma nas zmyliła. Kontynuujmy naszą pracę.
Kiedy myśliwi weszli do środka, zobaczyli ducha z wielkimi czarnymi oczami tuż przed nimi. Myśliwi uciekali tak szybko, że z pewnością nigdy tu nie wrócą. Okazuje się, że duchem, którego się wystraszyli, była sama matka Holly. Myśliwi biegli tak szybko, że w końcu zgubili drogę. Tymczasem spotkali młodą dziewczynę w lesie.
Hej, młoda panienko, nie idź tą drogą. Jest tam dom pełen duchów. Myślę, że duch nas przeklął. I zgubiliśmy drogę.
O nie, to niedobrze. Weźcie ten klucz. Gdy złota brama pojawi się przed wami, przejdźcie przez nią. Myśliwi wzięli klucz i uciekli, ale nie wiedzieli, że ta młoda dziewczyna to była Emily, która ich przestraszyła. Nieco dalej, przed myśliwymi, pojawiła się złota brama.
Strój każdego myśliwego, który przeszedł przez bramę, został zmieniony. Ich topory i strzały zniknęły.
Nie będę już polować. Wszystkie zwierzęta będą moimi przyjaciółmi. Zawsze będę szanował naturę. Będę chronił drzewa i wszystkie rośliny. Ja nigdy nie zniszczę czyjegoś domu lub własności.
Wszyscy trzej myśliwi zmienili się w dobrych, serdecznych mężczyzn. Z drugiej strony Emily szczęśliwie wróciła do matki Holly. Ha, widzisz, matko Holly, wiedziałam, że odzyskamy twój dom. Tak naprawdę nie polowali na nas, to my polowałyśmy na nich. Ale dom matki Holly był w rozsypce i ruinie. Wspólnie postanowiły naprawić i odnowić dom. Jednak do tego musieli poprosić o pomoc Emmę. Ale Emma nie lubi w ogóle pracować. Emily poszła do ogrodu kwiatowego i zawołała Emmę. Kiedy Emma dowiedziała się o tym, że mama Holly potrzebowała pomocy, z radością zgodziła się przyjść. Pomagały sobie przez wiele dni. Wyremontowały dom i wszystko wyczyściły. Wieczorem usiadły wokół stołu pełnego pysznego jedzenia i rozmawiały o znaczeniu kobiecej solidarności. Bo kiedy kobiety sobie pomagają, o wiele łatwiej jest rozwiązać każdy problem.